Jeśli zobaczysz człowieka, uciekaj. Jeśli człowiek zobaczy ciebie, jesteś zwierzyną. Nie obchodzi go to. Ostrzeżenie rozprzestrzeniło się pośród gwiazd, szeptane w przyciemnionych tylnych pokojach i podczas narad wojennych. To było absurdalne oczywiście. Ludzie byli mali, słabi według większości galaktycznych standardów. Drokkenowie mogli zmiażdżyć im kości jednym ciosem. Warkari mogli ich bez trudu prześcignąć. Tyjanie nawet nie uznawali ludzi za godny klasyfikacji gatunek wojowników, a jednak oto byli. Skradający się przez ruiny niegdyś tętniącej życiem kolonii Federacji, unikający jedynego gatunku, który był w jakiś sposób nietykalny. Karton, doświadczony egzekutor syndykatu W, poprawił karabin plazmowy na plecach i rozejrzał się po okolicy. Kolonia została doszczętnie zniszczona, jak wszystkie inne. Zabójcy syndykatu byli skuteczni. Żadnych luźnych końców, żadnych ocalałych. Ale nauczyli się bolesnej lekcji. Ludzie byli wyjątkiem od tej reguły. Jego zastępca, masywny Zark imieniem Dulas, nerwowo się poruszył. To miejsce jest martwe, więc po co tu jesteśmy? Rozkazy, odpowiedział Karton, stukając w hełm. Przesłał dane misji do wizjera. Dowództwo twierdziło, że zarejestrowano tu jednego człowieka. Syndykat chciał potwierdzenia. Po co zawracać sobie głowę? Burknął Dulas. Oboje wiemy, że nie żyje. Albo gorzej, nadal tu jest. Karton nie odpowiedział. Obaj pamiętali ostatnią misję. Tę na Wra dziewięć. Wydawało się, że to prosta operacja. Gubernator planety popełnił błąd, sprzeciwiając się syndykatowi. Zabójcy wkroczyli, wyeliminowali całą ochronę, zamknęli siatkę komunikacyjną, oczyścili kompleks. Potem zaczęły napływać raporty. Jeden zabójca zaginął, potem kolejny. I jeszcze jeden. Kiedy znaleźli ciała, syndykat niemal ogłosił wojnę ludziom. Nie chodziło tylko o to, że zginęli. Chodziło o sposób, w jaki zginęli. Pierwszy został nabity na zaostrzony kawałek własnego pancerza. Drugi miał aparat oddechowy odwrócony na lewą stronę, wciąż założony. Trzeci? O trzecim nikt nie mówił. I nikt nigdy nie znalazł człowieka. Karton dał znak do ruchu, a oddział ruszył w formacji.